Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie Ship Graveyard Simulator dwa, gdzie kontynuujemy nasze rozwalanie epickich i wielkich jednostek pływających. Zobaczymy, póki co oczywiście rozgrzewkowo robimy dopiero w sumie drugi statek, żeby najpierw robić te naprawdę, naprawdę potężne, potężne statki, to trzeba najpierw zarobić, żeby je tutaj ściągnąć, więc póki co nie mamy tutaj może wielkich możliwości rozwałkowych, nie mamy tutaj wielkich działań, jeżeli chodzi o naszą rozwałkę, ale zdecydowanie jest tutaj potencjał, jest potencjał do rozwalania. Ostatnio rozwalaliśmy, pamiętacie, ten sufit, tutaj mamy fragmenty, więc zastanawiam się, czy właśnie nie zacząć od góry, nie wzdjąć tych nitów. W sumie możemy, możemy i będziemy po prostu systematycznie rozwalać. Czy będą to wszystkie jednostki wodne? Tego jeszcze nie wiem. Na pewno postaram się jak najszybciej iść do, jak najszybciej dojść do tej największej, najbardziej obiecującej. Ale póki co także mamy misje poboczne. Juna, Juna, Szpara i Robertico potrzebują odpowiednich surowców, więc te musimy dla nich dostarczyć, zanim ten statek rozbierzemy. Ale oczywiście będziemy go rozbierać na części pierwsze. Postaramy się nawet dzisiaj może użyć, użyć tego dźwigu, żeby faktycznie pozostałości tego statku także przenieść do, na złomowisko. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, ile zarobimy. Słuchajcie, mamy póki co sto trzynaście dolców. To jest nasz kapitał w tym momencie początkowy, no i oczywiście samochód. I zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijało. Mam nadzieję, że tutaj naprawdę damy potężnego łupnia i bardzo szybko osiągniemy status mistrza destrukcji. A póki co spokojnie możemy przyspieszyć, bo to rozwalanie standardowo, wiecie jak to u mnie leci na trybie przyspieszonym.
Możemy demontować, ale oczywiście najpierw musimy wybrać młotek. Myk. I jak ładnie to leci. Naprawdę podoba mi się, słuchajcie, jeżeli chodzi o dewastację tego wszystkiego. Bardzo, bardzo udany system zniszczeń, bo tutaj naprawdę możemy się pobawić. Jeżeli dobrze to wycyrkul-, ustawimy, wypoziomujemy, wycyrkulujemy. Jak zwał, tak zwał. W każdym razie możemy to naprawdę ładnie zdewastować. Tak jak mi się tutaj niechcąco sufit zerwał, tak jak cała reszta. No ale oczywiście nie możemy pozostać bierni, musimy zbierać te rzeczy. Ale także obserwujemy te zadania, które chcą tutaj od nas, bo chcą od nas jeszcze zbiornik powietrza i telewizor, plastiku trochę i trochę drewna. W momencie, kiedy zrobimy te zadania, to sądzę, że zdecydowanie warto będzie ulepszyć narzędzia, bo de facto bardzo żmudno idzie nasza praca, jeżeli tych narzędzi, słuchajcie, lepszych nie mamy. Ta piła do cięcia, ten Bosch, ten młotek, palnik jak palnik, palnik daje jeszcze radę, ale piła do cięcia metalu i yy, młot naprawdę, naprawdę powinny tutaj być potężnie tutaj przygotowane. Na razie zbieram te podstawowe rzeczy. O, tutaj trochę plastiku weźmiemy prawdopodobnie. To jest zbyt ciężkie. Już, jak zbyt ciężkie. Samochód przyjdzie, przyjmie każdą wagę, jak widzicie, już prawie półtorej tony mamy na samochodzie, więc całkiem nieźle, jeżeli o to chodzi. A teraz tutaj drewno, drewno by chcieli pewnie też, zbiornik powietrza dwa na trzy, jeszcze jeden zbiornik powietrza i telewizor. Gdzie ja znajdę tutaj na tym statku telewizor? Dobre pytanie, na pewno gdzieś tu jest, ale jak go namierzymy? E, na pewno tu na... O, patrzcie, jak telewizor ładnie schowany. Haha, mamy telewizor i co? Takim telewizorem pewnie by z was ktoś się bał rzucać, ale ja co tam? Możemy, możemy, oczywiście, że rzucamy. I szukamy dalej, co my tam jeszcze chcemy? Plastiku troszkę i drewna troszkę. Dobrze, to do ogarnięcia. Tutaj natomiast jeszcze zbiornik powietrza gdzieś powinien być jakiś znaleźć. Do znalezienia. E, sądzę, że tam, z tamtej strony, chyba tak, słuchajcie, chyba go widzę. Chyba go widzę, chyba on jest gdzieś tutaj skryty.
Poczekajcie, tu są jakieś beczułki, to się na pewno przyda. Natomiast tutaj mamy butle. No i super, słuchajcie. Trzana pana Robertico mamy zakończonego, więc super. To byśmy mieli załatwione, kasę do odebrania. Natomiast jeszcze trochę plastiku i trochę drewna, to jest do zrobienia. I byśmy wtedy mogli pojechać, powiedzieć sobie ok, po, pora poulepszać nasze przedmioty. Zwłaszcza że mamy troszkę na samochodzie surowców i moglibyśmy, słuchajcie, z nich skorzystać. Zwłaszcza że ojej, ale się wszystko sypie. Kurczę, naprawdę tu się strasznie wszystko rozpada. Te statki naprawdę są zezłomowane, więc wcale nie, wcale to nie są jakieś nowe jednostki, ale to jest naprawdę krypa niesamowita. Obstałem, że nawet by nie szło tego wystawić na wodę. Wodowanie byłoby dosłownie tonięciem. No ale dobra, w takim razie my jeszcze troszkę tutaj pozbieramy, bo drewno chcemy troszkę ogarnąć. Na pewno będziemy tutaj, te tekstury trochę się przenikają, trochę nieładnie to wygląda, no ale zaraz się tego pozbędziemy, nie będzie problemu. I mamy więc trochę plastiku i trochę drewna. A to jest do zrobienia. Choć nie wiem, powiem wam szczerze, możecie mi ewentualnie napisać. No, dawaj. O, super, super, właśnie o to chodziło. Żeby pozbierać i coś ciekawe, światło przestało działać w momencie, kiedy to uderzyłem. Możecie mi napisać, który Ship Graveyard Simulator bardziej oceniacie. Czy ten, bo jest lepszy efekt zniszczeń, czy jedynkę, bo tam byłoby na przykład, ja bym na przykład jedynkę cenię bardzo za realizm yy, usuwania. Typu, jak uderzyliśmy młotkiem, to te kawałki się tam rozpadały. Na przykład, no faktycznie, że to były różne, może czasami nierealne te kawałki, ale ładnie się rozpadało, ładne była defragmentacja fragmentów statku, ale za to dwójka wygrywa na tym, że tutaj demontujemy praktycznie cały statek do zera, czego właśnie w jedynce de facto właśnie nam brakowało. Dobra, słuchajcie, jeszcze tylko plastiku troszkę i żeby zobaczyć, gdzie jest plastik, odpanujemy skaner. Tu mamy żelazo, tu mamy plastiku trochę, czy jakieś podstawowe rzeczy porzucamy. No, trzeba po prostu połazić, poszukać, gdzie ten plastik dojrzymy. A tu jest pełno plastiku. No proszę, i już zadanie mamy. A, już mamy zadanie, słuchajcie, zrobione. To przepraszam, ja już wracam, lecę. Tylko w sumie ja mógłbym tym samochodem podjechać, tak? I rzucić te rzeczy do magazynu. Wcale by mi z tym źle nie wyszło. Zjedziemy i ją pędzimy i zobaczymy. Oczywiście najpierw odbierzemy sobie zadania u tutaj lokalnych przedsiębiorców, a dopiero później skoczymy tam. Na pewno bardzo dobrze cenię sobie możliwość przetwarzania na stal endstopową, na tam lepsze zabawy były, bo można było faktycznie maszynami przetwarzać to dosyć konkretnie. I to mi się podobało, że mogliśmy wytwarzać surowce, których de facto nie mieliśmy. Dobra, kontrakty. Odbierz, w takim razie tutaj, Robertico, odbierz. Halo, ja chcę odebrać. Da radę ode- odebrać? Chyba muszę jednak myszką. Tu odbieramy dwadzieścia. Tu mamy para. Witam pana, remontuję moją starą łódź i potrzebuję trochę surowców z drugiej ręki. Nie ma problemu, proszę, odbieramy także. Kolejne zadanie odebrane i jeszcze Juanch. I tak już odebrane, słuchajcie, mamy. I nawet achievement, ukończ kontrakty ze statku Masa. No dobrze, ukończone. Oczywiście moglibyśmy statek zezłomować. Mo, może bardzo złe, można to łatwo stwierdzić po tym, co z tego, z tego zostało. Dobrze, można zezłomować, ale oczywiście dla nas to jeszcze jest tam czysty zysk. Zezłomowanie raczej nam nie daje większych środków, więc raczej z tego nie będziemy korzystać. Natomiast chcemy to, co mamy, teraz posortować, bo chcemy za te posortowane rzeczy ulepszyć nasze zabawki. Więc tak, wjeżdżamy, super, jedziemy. Mam nadzieję, że sortowanie odbędzie się dosyć ambitnie, prawidłowo, bez żadnych utrudności. Tak, zielony, poczekajcie, tutaj boost, to będzie czerwony, dobra. Teraz niebieski, teraz czerwonego dużo i elegancko niebieskiego troszkę. No i takie fajne sortowanie. Tam minigierka, nie, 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 nie. Sortuj ponownie, przepraszam, ja tam muszę mieć, być dokładny w tym sortowaniu. No ale, aha, dobra, idzie zdążyć. Mamy precyzyjne, nie trafiam zero, ukończone, słuchajcie, mamy ogarnięte. Troszkę nam przybyło, więc zanim tak naprawdę gdziekolwiek dalej pojadę rozmontowywać ten statek, to lecimy po ulepszenia. Tylko właśnie, czy ja mogę pilarkę ulepszyć, czy ja mogę sobie młot poziom trzeci mogę, słuchajcie.
Shubh Prabhat my friend.
Sądzę, że trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt zamawiamy, ok. Młot poziom trzeci. No i jeszcze bym chciał teraz piłę ulepszyć, więc młotek mamy, naprawdę już wygląda to zdecydowanie lepiej. Nie tak jakaś drewniana rączka tutaj, no ten wygląda lepiej, no ale też bym chciał pilarkę ulepszyć.
आप क्या चाहते हैं my friend?
Piła schemat. Kup, e, cztery dolce, co to jest, słuchajcie, nie ma problemu. Tak, jeszcze skrzynia. E, rękawice, schematy. Skrzynia to jest, powiększa nam pojemność sześćdziesiąt do osiemdziesięciu, to jest nawet spoko, bo nie musimy latać ciągle. I rękawice, szybkość podnoszenia, podnoszenie przedmioty dwa. Sądzę, że możemy to ulepszyć. Linka, schematy. Po co mi linka? Zasięg, jakieś linki? Nie wiem. Będziemy testować później. Natomiast zobaczmy, ile będzie mnie to ulepszenie teraz kosztowało, bo to, wiecie, surowce, plany. Teraz tutaj musimy.
Namaste.
Piła. dwadzieścia kilo chemii. Narzędzie. O, to to możemy ulepszyć. Super. Poziom, y, obrażenie półtora. No jest dobra prędkość według mnie. To jest jak najbardziej do zaakceptowania. Tutaj mamy skrzynia. E, troszkę brakuje tych surowców. To są jakie surowce właśnie, bo to tak nie sprawdziłem.
To jest surowiec, jest napisane? Rękawice, mogę też ulepszyć. Chemii też brakuje. No to słuchajcie, te, tych surowców nam brakuje. Ale w końcu no nie wiem, które to są surowce. Sobie może tutaj podejrzymy, bo gdzieś tu jest napisane.
Hello, क्या आप टूल्स खरीदना चाहते हैं?
Eee, poziom, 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 poziom. Nie, słuchajcie, nie mam tego napisanego. To gdzie tu są? Aha, wiem gdzie będzie napisane. Już mam tego świadomość. Więc tak, tutaj mamy metal, niemetale, płyny, sprzęt.
hello, आपको क्या चाहिए?
Czyli płyny i niemetale musimy pod, podkręcić, żeby móc sobie ulepszyć. Co jest według mnie akurat spoko. Więc niemetale, czyli plastiku. Trzeba sporo zebrać, trzeba zebrać sporo takich innych rzeczy i będziemy naprawdę porządnie, porządnie to przerabiać. Ale zobaczmy w takim razie jak nasze... Oj, oj, ale wjechałem. Zobaczmy jak obecne nasze ulepszenia działają. Młotek poziom drugi, trzeci, przepraszam, poziom trzeci, piła poziom drugi. Ile będzie ciosów? No, jest różnica gołym okiem widziana. Na dwa uderzenia schodzi i to mi się podoba. Nie metale miały być, tak? Nie metale. Pyk, nie metale, czyli plastiku dużo musimy zebrać. Pyk, proszę, w takim razie to wszystko będziemy zabierać, zlikwidować, bo to jest plastik potrzebny. Obowiązkowo bez plastiku nam tutaj dużo nie zadziałamy, więc dużo, dużo nie metali. I uwaga, na głowę leci! <laughs> Dobrze, a właśnie, mamy teraz piłkę, piłę, poziom drugi, zobaczymy jak teraz. No i zdecydowanie jest różnica, choć jeszcze poziom trzeci bym spokojnie mógł zakupić, zdecydowanie by mi to siadło. Więc słuchajcie, ja działam, działam, żeby ulepszyć, żeby jak najwięcej nie metali nie, i płynów w, w, zgarnąć, bo to jest wręcz konieczne. A skanowanie plastik oczywiście pokazuje nam, gdzie są jakieś płyny, choć widzę chyba tu mamy drewno, nie metale. No to drewno chyba jest też nie metalem, prawda? Tak mi się wydaje. Ale właśnie płyny. Jakie płyny? Przecież tutaj chyba płynów de facto. A płyny to wiem, co może być. Przepraszam, już wiem, co, czym mogą być płyny. Są czasami tu takie beczułki. Choć ta beczułka akurat się nie łapie, ale tutaj były takie beczyki. Pamiętacie, zabieraliśmy je. Więc tak, te rzeczy stąd na pewno będą rzeczami, które warto ogarnąć. Dobra, w takim razie kontynuuję naszą demontaż tych wszystkich rzeczy. Mogę to podnieść? O, słuchajcie, już mogę podnosić. W takim razie pozbieramy to, co leży i postaramy się jak najwięcej surowca dostarczyć do naszego sortowania, żeby dzisiaj wyjść naprawdę ze świetnymi ulepszeniami naszych narzędzi. No i oczywiście odrobiną kasy przydałoby się.
Kurczę. Jest coś naprawdę satysfakcjonującego w tym rozwalaniu. Jedno uderzenie, a rozwalamy pół jednostki. Podoba mi się, naprawdę mi się to podoba. Oczywiście jeszcze teraz muszę wyzbierać odpowiednią ilość surowców. Najgorsze jest chyba tutaj w późniejszym etapie poruszanie, bo jednak później to naprawdę źle wygląda. Musimy się skakać pomiędzy kawałkami tego wszystkiego, gdzie to wszystko tak naprawdę jest, leży na sobie, jak widzicie. Ale jeżeli dobrze pójdzie teraz, jeżeli dobrze to wszystko teraz pchnę, to prawdopodobnie mógłbym już podjechać naszym samochodem, jechać po kolejne upgrade'y. Pora w takim razie zobaczyć, bo no zależy mi jak najszybciej, żeby ulepszyć piłę, jak najszybciej, żeby ulepszyć młotek, ale chyba faktycznie rękawice będą wcale nie głupie, jeżeli chodzi o te, o te ulepszenia. Zobaczymy, ile surowca dostaniemy, ile tego wszystkiego nam wejdzie, więc jedziemy, sortowanie, witamy. W takim razie zapraszamy. Przydałaby mi się jakaś muzyczka, taka coś w stylu disco, powiem wam szczerze, ja bym wcale nie pogardził. Jak w momencie, kiedy sortujemy, faktycznie ta muzyka byłaby taka bardziej żywa. Disco, no disco, techno, coś w tym stylu, wcale byłoby to nie głupie, żeby faktycznie to ogarnąć. I mamy nie metale osiemdziesiąt kilo, metale czterysta, sprzęt piętnaście. No okej, powinno to zdać egzamin. Eee, to co, lecimy jeszcze w takim razie te ulepszenia, zgarniamy. Eee, dzień dobry, dzień dobry, ja chciałem piła, schemat kolejny, tak, za dwadzieścia dolców, stać mnie, tak, rękawice, kolejne, podnoszone przedmioty, tu mam skrzynię, poziom kolejny tutaj, tak, okej, tutaj schematy, dwadzieścia czterdzieści dolców, no kasa wychodzi, momentalnie kasa wychodzi, siedemdziesiąt sześć dolców, nie wiadomo kiedy poszło, zostało nam w kieszeni ze stu trzydziestu, więc jak widzicie momentalnie.
hello, आप क्या चाहते हैं my friend? शुभ प्रभात my friend.
Młot na pewno nie, palnik to chcemy ulepszyć, ale brakuje nam nadal chemii, kurczę, palnik nie, skrzynię, poziom drugi, a rękawice, ja bym chciał te rękawice ulepszyć, ale brakuje nam, kurczę, dziewięćdziesiąt sześć kilo, to jest czternaście. O to zostaje nam w takim razie tylko skrzynię, słuchajcie, osiemdziesiąt kilo, dobre i to, dobre i to. Materiałów wybuchowych mogę trochę kupić? A, kupmy piętnaście, nie ma problemu. No ale boli to, że nie mogę, kurczę, nie ma płynów, za mało płynów, trzydzieści kilo płynów potrzeba, żeby to ogarnąć. A tu nam potrzeba płyny i nie metali. No jak widzicie, sporo, sporo jest jeszcze do zbierania, jeszcze więcej. A tak naprawdę, czy ten statek w ogóle ma jakieś płyny? Zobaczmy sobie. To jest ciekawe, szybko możemy tutaj się poruszyć. Bardzo szybko biegamy po tych okolicy. Więc zobaczmy, czy ten w ogóle statek miał jakieś płyny na sobie. Zobaczmy, zasoby, metale, płyny, coś tam ma. osiemdziesiąt cztery kilo, więc nie było źle. Ale później będą jednostki, które będą miały zasoby. No, tu nie metali, płynów troszkę mniej sprzętów. Ale tutaj, no ja bym na to polował już niedługo. Kto wie, może Karolina będzie ta faktycznie takim fajniejszym wyzwaniem. Natomiast póki co musimy jeszcze rozmontować to do reszty, więc ja postaram się to zrobić dosyć ambitnie, na szybko.
I zobaczyć, czy te rękawice... Aha, samochód. No tak, bez samochodu przecież nie rzucimy towaru. Jak widzicie, już zebrało się sporo metalu na magazynie. Jeżeli chodzi o to, co mamy. Jest naprawdę tego dużo. Ale no cóż, innego wyjścia... Aha, wróć, nie to chciałem. Chciałem X nacisnąć, żeby zatrąbić. Ale nie wiem, czy w sumie będzie mi dane naszym tutaj... No i znowu w tą lampę przywaliłem. No nie, no co za mnie za kierowca. Do tyłu? Może do tyłu? Dobra, tu jest do tyłu. I tu do przodu. Dobra, mamy, no nie no. Słabo, <laughs> słabo to idzie. Dobra, mamy to. Już biorę. Zobaczmy, czy te rękawice faktycznie zrobią robotę teraz. Czy faktycznie bierze te dwa? A nie, bo to miałem osiemdziesiąt kilo tylko. A, no właśnie. No cóż, słuchajcie, pozostaje mi teraz polatać, pozbierać to wszystko. siedemdziesiąt osiem kilo, no ale od razu lepiej się widzi. I faktycznie takie skrzyneczki są troszkę inne, jeżeli chodzi o to zbieranie. Wygląda to lepiej, ale mimo wszystko nadal jest to zbieranie. Przydałoby się ten pracownik, żeby pomagał. Ja byłbym naprawdę wdzięczny, żeby mógłbym się podzielić swoimi dochodami, aby ktoś za mnie mógł pozbierać te wszystkie elementy. Ja bym naprawdę tym wcale, a wcale nie gardził. A póki co, póki jeszcze o takich update'ach nie słyszałem, no niestety muszę zbierać samodzielnie. To trochę pewnie potrwa. A żeby nie było, że tylko młotek i piła i ręka, jeszcze użyjemy tutaj żurawia dźwigu, żeby zabrał nam jeden z elementów. Teraz się może w końcu będziemy mogli przy, przyjrzeć temu, jak on tutaj działa. Zjeżdża sobie tutaj, złapie element. Ciekaw jestem, z ile z takiego pojedynczego elementu jesteśmy w stanie wyciągnąć. Natomiast tak sobie myślę, że chyba tego statku już do końca raczej nie będę rozmontowywał. Ja wiem, to jest czysty pieniądz i w ogóle, ale no kurczę, jakoś, jaki wielki hak, <laughs> spoko. No i pyk, zabiera element, dziękuję. Ale tak sobie myślę, że bardziej mi zależy na ulepszeniu, na większym ulepszeniu właśnie faktycznie tych elementów. O, coś spada, wow, kawałki, co tam coś znajdowało, to wszystko spadło. Yy, chcę jak najszybciej móc ulepszyć typu zbieranie, typu właśnie rozwalanie, czy to elementem właśnie młotko, młotkiem, czy to piłą, czy to palnikiem, żeby faktycznie to dawało nam potężne, potężny zarobek, żeby szybciej to wychodziło, a nie na zasadzie my siedzimy i tu klepiemy długie godziny, bo nas nie stać na razie na lepsze rzeczy. Oczywiście ja mógłbym to do zera ładnie rozmontować, ale tak jak mówię, to jest na tym etapie bardzo żmudne, a mi najbardziej zależy na tym, żeby jak najszybciej przejść do tych faktycznie wysokich poziomów i ogarnąć. Dobra, w takim razie zabierzmy to, co mamy. Już zawieźmy te elementy i będziemy złomować. Zobaczymy, czy z takiego statku jesteśmy coś w stanie wyzezłomowywać, wyzezłomowywać, co za słowo. Jeszcze coś wyciągnąć, jakąś kasę, czy on po prostu przepada i zobaczymy, jak to wygląda. Póki co wysortujmy to, co udało nam się zebrać. Fajnie byłoby, gdyby faktycznie było. To widzę, na razie to jest metal. Dobra, jest plastik. Super.
I to będzie metal, to już widzę. I ciach, i tutaj znowu combo. I tutaj plastik. I super. I mamy wszystko. I mamy za-, zaliczone super. W takim razie odstawiamy autko. Yy, mamy sto piętnaście, ale jak widzicie nadal nie ma chemii. Nadal nie ma płynów i właśnie o płyny tutaj się najbardziej wszystko to rozbija. Więc sądzę, że jak najbardziej w tym momencie sądzę, że będziemy dziękować ze złomu. I mamy sześćdziesiąt cztery dolce, czy coś dostaniemy ekstra? Czy na pewno chcę złomować? Tak, chcę. I zobaczmy, ile z niego wyciągniemy. Nic. Czyli złomowanie, słuchajcie, nie ma, nie daje nam nic. Ale zawsze możemy oczywiście powrócić do tego statku. Cały czas mamy tutaj możliwości ogarnięcia. A kolejnym statkiem, który bym chciał zrobić, to już będzie statek Karolin, bo ten ma zasobów, płynów tyle, ile byśmy właśnie potrzebowali. Natomiast, tak jak powiedziałem, finalnie ten za tą Heavy Mermin, ten ma płynów, tylko że on kosztuje też ładnie, ale jakbyśmy skoczyli na Armano Adriani, to też byśmy się długo tutaj bawili. Natomiast zdecydowanie, zdecydowanie tutaj jeszcze powrócimy i jeszcze coś ciekawego rozwalimy. Natomiast jeżeli ten epizod wam się podobał i chcie-, chcecie więcej, chcecie zobaczyć więcej rozwałki i żeby zobaczyć wielki finał, to dajcie koniecznie znać, pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!